Zapraszamy na bezpłatną konferencję Trade Wars. Link w opisie.
Witam wszystkich, z tej strony Merol, mamy dziś dwudziestego listopada i zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku standardowo zobaczymy, jak radzi sobie Bitcoin z ostatnimi projekcjami, do tego zajrzymy na złoto oraz jeszcze jeden wybrany przeze mnie rynek. Serdecznie zapraszam. Przy okazji chciałbym przypomnieć, że w przyszłym tygodniu mamy Black Week, czyli gorący piątek, gorący tydzień, właściwie weekend. Można oczywiście zaoszczędzić na dostępie do grupy, także zachęcam do sprawdzenia promki. Można sobie tutaj wejść na stronę i wszystko zobaczyć. Także zachęcam do sprawdzenia, a teraz wracamy do analiz. I zaczynamy sobie klasycznie od Bitcoina. Na tapecie Bobo, nie ma tutaj żadnych zmian, czyli dalej jesteśmy w nastrojach spadkowych. Przejdźmy sobie już stricte do wykresu. Zaczynamy od, yy, zaczynamy tutaj od strefy popytowej, którą omawiałem w zeszłym tygodniu, yy, że będę tutaj yy, stąd odpalać pozycje długie. Pozycja została na ten moment wybita. Zeszliśmy poniżej strefy. Yy, no i co dalej? Może co dalej to przejdziemy sobie do następnego wykresu, bo tutaj nie ma za bardzo co omawiać. I tutaj mamy nasz wykres, w którym mamy opisanego Wyckoff'a. Co dalej ze strukturą? Teraz nasza niebieska struktura dystrybucyjna ma tu kolejne sign of weakness, oznaki słabości. Lokalna strefa pękła, więc dla mnie następna strefa popytowa zaczyna się od osiemdziesięciu sześciu tysięcy trzysta plus minus do siedemdziesiąt pięć tysięcy pięćset. I teraz w tej strefie będę myślał nad longami, ale to nie jest tak, że ustawiam od razu zlecenie oczekujące, tak jak w poprzedniej strefie. Tylko tutaj będę chciał zobaczyć, jak narysuje się struktura. Ten spadek może być szybki, dynamiczny, może tutaj rozwalać jeszcze poziomy, a według struktury Wyckoff'a powinniśmy tutaj na chwilę się przynajmniej zatrzymać, zrobić jakąś konsolkę. Jeżeli ta konsolka tutaj się narysuje, no to będę najprawdopodobniej próbować odpalić jakiegoś longa w odpowiednim miejscu. Natomiast według struktury i według założenia Wyckoff'a powinniśmy z tego miejsca zobaczyć tylko podbicie do góry i potem dalszy spadek, już taki ostateczny po mm, zakończeniu korekty. Dlatego jeżeli chodzi o longi, to wezmę je, jeżeli się pojawi coś czytelnego. Natomiast cały czas będę tutaj uważnie myślał o shortach. I mamy, jeżeli chodzi o shorty, dwie opcje główne. Pierwsza opcja jest taka, że będziemy tylko podbijać tutaj do góry w okolice tych dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy i strefa będzie nas bardzo mocno tutaj trzymać i nie pozwoli jej przebić.
Mm, I druga wersja jest taka, ona też się częściowo łączy z pierwszą, bo tutaj dużo zależy od tego, jak market maker ułoży swój ruch. Natomiast jest opcja, że później wybijemy jeszcze taką tutaj konsolkę troszkę wyżej i dopiero spadniemy. I teraz ja będę chciał, na razie to jest strefa taka na oko, prawda? Bo tu potrzebujemy więcej świec, żeby wyznaczyć precyzyjnie. Natomiast z tej potencjalnie strefy po spadek w dół na pewno będę shortował. Natomiast tu lokalnie niekoniecznie. Tu trzeba będzie zobaczyć, jak ten rynek w ogóle rysuje świece. No, będzie po prostu tutaj dużo znaków zapytania i nie będzie na pewno łatwo ustawić stop lossa dla takiego handlu, więc tutaj trzeba będzie po prostu poczekać, aż dana struktura zacznie nam się rysować. Teraz przejdziemy sobie do innego wykresu, którego dawno tutaj nie było. Kiedyś omawiałem już ten wykres. Nałożymy sobie na to Bitcoina. To jest wykres dominacji Tethera, market cap. On tutaj wcześniej próbował zrobić impuls, ale to się nie udało. Teraz mamy korektę. Dlaczego w ogóle pokazuję ten wykres? Dlatego, że wcześniej, gdy mieliśmy szczyty hossy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no to tutaj wykres powoli zbierał się do startu do góry. A jak Bitcoin spada, no to market cap tutaj na Tetherze schodzi w dół. No i możemy tutaj zobaczyć, że tu mieliśmy silne spadki na tym Tetherze, co później przekładało się też na silne wzrosty na Bitcoinie. I od pewnego czasu, właściwie to od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, tutaj market cap Tethera stoi w miejscu, Bitcoin jeszcze rósł, ale teraz zaczyna się to odwracać. To są potencjalne właśnie takie i przesłanki i, bardzo, i w ogóle bardzo podobnie to wygląda tutaj do tego momentu. E, więc porównując Bitcoina, jesteśmy gdzieś, porównując do poprzedniej hossy, no to plus minus tu. Czyli jesteśmy przed tym podbiciem redystrybucyjnym i ostatnią nogą w dół. I tutaj e, wykres market capu również nam podpowiada, że teraz mogłoby się narysować bardzo podobnie, czyli market cap impuls do góry, a Bitcoin impuls w dół. Ja tutaj nie prowadzę już scenariusza falowego, bo on tutaj się rozsypał dla mnie w tym momencie. Miałem tylko strefę popytową, która no, coś tutaj daje. Także zobaczymy, jak to się rozwinie. Jeżeli zaczniemy przebijać tutaj ten wierzchołek, no to tu już może rozpocząć się większa, silniejsza laga do góry, co przełoży się na również większą i silniejszą lagę na Bitcoinie.
Dobra, myślę, że to mamy omówione i możemy powoli przechodzić do następnego rynku. I wracamy sobie znowu do złota, zaktualizujemy sytuację. Najpierw e, przypomnienie falowe. Robimy teraz e, dużą falę czwartą w ramach tej strefy jeden do jeden. I długoterminowo powinniśmy stąd odbijać do góry. Tak wygląda wykres falowo. Wyckoff. Tu już przedstawiałem potencjalny schemat. Może najpierw właśnie sobie na niego zajrzyjmy. W zeszłym nagraniu wspominałem, że mamy dwie opcje. Zbliżyliśmy się tutaj do okolic cztery tysiące dwieście trzydzieści i omawiałem, że są dwie opcje, albo scenariusz czerwony spadku do strefy, albo wręcz wybijemy wierzchołek przy dużej sile i dopiero będzie korekta. I struktura wtedy mogłaby wyglądać plus minus na takiej zasadzie. Nie dostaliśmy wybicia wierzchołka, więc ta struktura na górze w tym momencie, że tak powiem, jest nieaktualna i wracamy do tej struktury, która w tym momencie jest najsilniejsza. W ramach tej struktury wspominałem, że jeżeli rozpocznie się spadek, to tu będziemy mieli strefę popytową jako secondary test. To zostało zaliczone. Jest pierwsza próba podniesienia i teraz ta próba podniesienia może tutaj znowu wrócić w okolice cztery tysiące dwieście albo wcześniej. I właśnie pod to sobie teraz omówmy sytuację na lokalnym interwale. Myślę, że godzinowy nam wystarczy. Od wierzchołka z trzynastego listopada, czyli właściwie z zeszłego tygodnia, narysował nam się tutaj czytelny techniczny impuls pięciofalowy, również z pięciofalowym wewnętrznym klinem, więc to tutaj fajnie nam się narysowało. W ramach takiego impulsu należy się korekta i ta korekta może nam wywołać właśnie dalszy spadek, co oczywiście zazębia się ze strukturą, z tym, że tutaj mamy też strukturę zakończenia korekty. Czyli mamy falę A, falę B, która teraz możliwe, że się zakończyła i potencjalnie falę C. I teraz rozciągając sobie tutaj siatkę Fibo od wierzchołka, mamy mniej więcej od poziomu cztery tysiące sto pięćdziesiąt do okolic cztery tysiące sto osiemdziesiąt strefę podażową, z której możemy zobaczyć ruch poniżej czterech tysięcy. Nawet jeszcze po trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt, żeby pogłębić tą strefę. Oczywiście ten spadek na trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt ma mniejsze szanse procentowe, ale cały czas jest aktualny. Także to jest strefa short. W ramach tej strefy short możliwe, że rynek się teraz podniesie z falą C i pod taki scenariusz wyznaczyłem tutaj, wczoraj wyznaczałem jakąś tam strefę plus potencjalne poziomy. Może jeszcze zmniejszymy interwał. Pierwsze zejście zaliczyło strefę, zaliczyło pierwszy poziom, ale to było niestety w nocy.
Podbicie, no i teraz mamy sytuację następującą. Poranny, przed poranną sesją wybili dołki, ale nie zaliczyli ostatniego poziomu. Ja osobiście na razie zastanawiam się, jak tutaj się przyłączyć do rynku. Jak narysuje się jakiś fajny test, to na pewno będę próbował, chociaż na ten moment teraz jak nagrywam, no to już tutaj trochę to złoto zaczyna odjeżdżać. Tak naprawdę chciałem, żeby mi zaliczyli tutaj poziom. Jakby mi zaliczyli poziom, odpaliłbym od razu, ale że poziomu nie zaliczyli, to tak stoję i, i sobie obserwuję, bo cały czas mogą jeszcze cofnąć. W ogóle to jest handel na falę B, czyli bardzo trudny i ta strefa, która jest tu wyznaczona, to nie jest nic takiego pewnego, że na pewno stąd odbijamy. Tylko to jest prawdopodobna strefa dla tej fali B i fali C. No a jak pojawi się tutaj test formacji, no to myślę, że po tym popycie będę próbował przyłączyć się do rynku. Dobra, o złocie myślę, że na razie mamy wszystko. Duża szansa, że rozpoczniemy stąd wzrost do okolic cztery tysiące sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt. I jeżeli tak będzie, no to tu mamy strefę podażową, która może nam zrzucić rynek, więc o tym trzeba tutaj pamiętać. I lecimy sobie dalej. Ostatni walor w dniu dzisiejszym będzie to Palantir. Palantir z tego względu, że ostatnio oczywiście pojawia się dużo informacji o tym, że ten rynek jest już przelewarowany, że należą mu się spadki i tak dalej. No, co prawda, to prawda, rynek jest naprawdę już wypompowany przez ostatni tak naprawdę od tego kwietnia po korekcie, no to tutaj jest turbopompa. I teraz co dalej? Dostałem takie zapytanie, czy jest możliwość, że na Palantirze rysuje się dystrybucja? To, to zapytanie już powiedzmy parę tygodni temu było, no ale dzisiaj stwierdziłem, że omówimy sobie to na YouTubie. Tu była dystrybucja, to tak ogólnikowo, żebyśmy sobie ustalili. Tu była dystrybucja. Mam wątpliwości, czy tu była reakumulacja. Bardzo dziwna struktura. Przy, przy, usiadłem do niej raz, ale na razie nie mam pewności, więc na razie nie chcę tutaj się jeszcze o tym wypowiadać. Ale jeżeli tu miałaby być dystrybucja, no to tu wtedy uznamy tą reakumulację. No ale tak jak mówię, ja muszę jeszcze tutaj przynajmniej raz zajrzeć i się nad tym zastanowić. Natomiast co do dystrybucji, założyłem, że jest taka szansa i zacząłem tutaj rysować potencjalny scenariusz i zaczęliśmy to robić plus minus w okolicy sierpnia, września. I założenie było takie. Jeszcze nie było widać tutaj tego wykresu. Założenie było takie, że jeżeli budują dystrybucję, to po wywaleniu wierzchołka i zaliczeniu strefy powinniśmy zobaczyć mocną reakcję spadkową. Wywalili wierzchołek, zaliczyli strefę, co prawda trochę wyżej, ale jednak zrobili ruch spadkowy. No i dobra, no to w takim razie wyznaczamy kolejną strefę pod potencjalną strukturę dystrybucyjną. Jeżeli tak faktycznie jest, no to z tej strefy powinien pojawić się popyt.
Strefa już została zaliczona, jest lekko muśnięta. Uważam, że to jest i tak mało. E, raczej jest szansa, że jeszcze to pogłębimy do okolic tych stu pięćdziesięciu. I jeżeli z tej strefy, nie wywalając dołka na sto czterdzieści dwa, rozpoczną się wzrosty, to znowu mamy tutaj strefę spadkową na takiej samej zasadzie, jak tu była wcześniej. Czyli jeżeli cena wywali wierzchołek, w strefie spadkowej narysuje się formacja, będzie podaż i rozpocznie się spadek, to będzie bardzo duże prawdopodobieństwo, że to, że to, by, że to był ostatni wierzchołek struktury dystrybucyjnej i stąd rozpocznie się właśnie spadek. Tak jak to ma miejsce aktualnie na Bitcoinie. Na Bitcoinie przez ostatnie przynajmniej sześć miesięcy dokładnie robiliśmy to, co tutaj, czyli omawialiśmy potencjalną strukturę, rysowaliśmy strefy, sprawdzaliśmy, jak to się zachowuje, aż doszliśmy do szczytu na Bitcoinie, gdzie nastąpiła zmiana kierunku. I to samo może być na Palantirze. Palantir technicznie ma szansę jeszcze zrobić jeden wierzchołek, ale jak tu po, pojawi się podaż, no to może być większy spadek. Tym samym przepowiednia Burry'ego o potencjalnych spadkach i krachu, bessie jak najbardziej tutaj się z tym łączy. Także zwracam na to uwagę, bo jak Palantir tu zacznie walić, to też inne rynki mogą zaczną, zacząć walić w dół, co się pewnie przełoży na większą korektę na pięćset. No, mogą się tutaj różne rzeczy wydarzyć. Myślę, że ten temat A I i tej przepompowania całego tego rynku jest dość ciekawy. Warto to obserwować i brać pod uwagę w swoich analizach. Także jeżeli chodzi o Palantir, czekamy, czy z tej strefy pojawi się popyt. Jeżeli popyt się pojawi, no to gdy będziemy już bliżej wierzchołka, na pewno wrócimy do tego waloru, bo jeżeli się tu pojawimy, to to może być moment właśnie, w którym rozpocznie się potencjalna bessa na rynku amerykańskim, czyli wtedy te wszystkie wypompowane walory będą robić większe korekty, indeksy większe korekty, no i może być wtedy nieciekawie, ale zarazem pamiętajmy, że zaraz potem pojawią się nowe okazje inwestycyjne. Także trzeba być na to mentalnie gotowym i mieć przygotowaną potencjalnie jakąś gotówkę. Dobra, myślę, że na dzisiaj mamy wszystko. Życzę dobrego tygodnia, dobrego weekendu i dobrego handlu. I klasycznie słyszymy się w przyszłym tygodniu w czwartek. Pozdrawiam, cześć.